Czajnik to twórca internetowy znajdujący się w czołówce polskiego YouTube'a w kontencie I R L, więc wiele osób chce naśladować jego montaż lub styl miniaturek. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić miniaturkę jak Czajnik. Zapraszam do oglądania. Hej siemaneczko, tutaj Propix osiem i mam wam do przekazania parę ogłoszeń.
Po pierwsze.
Zostaw lajka i suba, nie zmuszam.
Po drugie,
YouTube dodał funkcję podbicia, więc jak jesteś na smartfonie, to podbij ten film. Josie! A po trzecie, wbij na poprzedni film, bo mi dobrze wyszedł. A zebrałem dość mało wyświetleń. Koniec ogłoszeń, zaczynamy. No więc, żeby zrobić miniaturkę jak Czajnik, no to bierzemy sobie nowy obraz. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Utwórz. Ok. No i wszystko się zaczyna od zdjęcia na planie filmowym. Ja akurat mam trochę inne zdjęcie i po prostu wyciętą postać przez A I. No ale dobra. kontrol C, kontrol V. Od razu możemy też tło usunąć. Tak. Powiększamy sobie naszą postać, ok. Dobrze. I bierzemy sobie rozmycie. Tak gdzieś trzy piksele, tak żeby to nie było tak stuprocentowo ostre. No i teraz bierzemy sobie tło. Dobra. kontrol C. kontrol V. To bierzemy sobie pod to. No i teraz chciałbym, żeby w tym miejscu stanął drapak dla kota, nie drzewo. Więc najpierw zaznaczam sobie tutaj cegłę. kontrol C. Dobra. kontrol C. kontrol V. Przesuwamy sobie to. Pyk. Tak, aby tutaj to drzewo w miarę zasłonić, jak to jest tylko możliwe. Dobra. Można trochę rozciągnąć, dobra. I praktycznie tego aż tak nie widać. No i teraz bierzemy sobie drapak dla kota. Jest. kontrol C. kontrol V.
Możemy się tutaj troszeczkę bawić perspektywą, okej. No i teraz tutaj bierzemy sobie Ctrl Shift E. Ło. Ctrl E. Tutaj teraz rozmywamy. Dajemy sobie tak ze trzy stopnie. Tutaj ten też drapak możemy też rozmyć. Okej. No i teraz na przykład chcę tutaj umieścić budę dla kota ogólnie. Dobra. Teraz muszę znaleźć logo Friends. Mam. Kopiujemy. Pod ramką. No i teraz scalamy te warstwy. Pyk. Filtry. Rozmywamy. Okej. No i jeszcze gdzieś tutaj możemy umieścić ogólnie jakieś zabawki dla kotów. Także wpisuję. Zabawka dla kota. O, tu mamy taką z piłeczkami zabawkę. Okej. Kopiuj obraz. Ctrl V. Tutaj klikamy, żeby usunąć biały kolor. Ctrl X, Ctrl Shift A. Pomniejszamy sobie tą zabawkę. Dobrze. Możemy ją też rozmyć.
No i jakąś inną jeszcze zabawkę. Tutaj jakaś wędka by się akurat przydała. O, tu taka jest wędka. Kopiuj. Wklej. Pyk. Tu. Ok, Ctrl X, Ctrl Shift A. Filtry, rozmycie, pyk. Okej, no, dobra. No i teraz tą naszą miniaturkę eksportujemy, jak uznajemy, że jest już gotowa. Eksportuj. P N G. Zapisz, tak. Okej. No i teraz otwieramy nasz plik. Pyk. No i teraz wchodzimy tutaj w, dostos- w dostosowujące filtry. I bierzemy dostosowywanie H C V. No i sobie zwiększamy nasycenie. Możemy też troszkę zmniejszyć jasność. No i jak się pobawiliśmy kolorami, no to eksportujemy jeszcze raz. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, pa!